Dobra, Luki jako jedyny jest oddalony. Chyba idzie do mnie. Nie, na razie nie. Kurwa, czuję, że to on znowu z jakiegoś powodu. Aby mnie zajebał chyba już. No, wyjebali kamery.
Siema.
Kurwa, nie wiem gdzie on padł.
Siema.
Dobra, to jest
Siemano.
Dobra, powiem tak.
szczurek.
Siema.
Od suchara tak śmierdzi.
Szczurek. Szczurek.
Strasznie. Powiem tak.
O śmierci, nie no kurwa, robiłem taski, no.
Specjalnie, nie, nie, specjalnie czekałem.
Dobra, możecie mi dać mój znalazłem kurwa gościa.
Dobra, Holak znalazł.
Specjalnie czekałem, dobra, no.
Chodziliśmy sobie tutaj w trójkę, był Luki, byłem ja i był Paramaxil.
No mów. No i co, robiłem taski.
Zostawiłem na sekundkę, no i co się stało? No, Lukiego już z nami nie ma.
<laughs> Ja pierdolę, nie. Tak jak dwie gierki temu, to samo było.
Ja tam mu zaufam.
Dobra, głosuję na ciebie. Pierdolę.
No jeżeli to nie jesteś ty, to nie wiem kto to kurwa jest.
To ja, to ja. To ja, to ja. To ja, no tak.
Dobra, to głosuję na Paramaxila.
A ty czemu się cieszysz?
To.
Ty.
Gdzie ja?
Dobra, Suchar gra ze mną, no.
No ja jestem kurwa trzeźwy od Luki.
Suchar, Suchar gra ze mną.
<laughs> Wydał kolegę jeszcze.
No spierdalaj, no.
Dobra, wypierdalamy suchara w nexcie.
No ale patrz. No ale kurwa fejkuję.
No fejkujesz.
Powiem tak. Suchar śmierdzi tak, że ja dam sobie rękę odciąć, no, że to jest suchar.
Kurwa, skąd ja to wiedziałem?
Nie!
Ty jesteś Paramaxil taki obvious.
No ale powiem tak, czekamy przy emergency i klikamy tego, no.
Cisza!
Ja za krótko gram, dobra, zobacz.
Suchara.
Proszę bardzo.
Uwaga, uwaga,
Kolega po fachu, kolega po
Suchar
uwa uwaga, zrobiłem taska, zrobiłem taska na kafeterii.
fachu trzeba. No co tam? Nie zrobiłeś taska, stałem koło ciebie i żeś przebiegł koło taska.
nie zrobił żadnego taska.
No zrobiłem kurwa taska.
Kurwa, tak.
Taska, kurwa.
Od kiedy taska się robi w ćwierć sekundy, tak o.
No tamtego się robi.
Jakiego tacka zrobiłeś?
No w kafeterii w lewym górnym rogu.
Jaki to był task?
Nie, ty nawet nie byłeś w kafeterii, ty byłeś na środku koło przycisku.
Tak, w kafeterii.
Co ty pierdolisz?
Nie no, niech powie jaki task.
Byłem?
Jaki task?
Nie pamiętam, w lewym górnym rogu w
<laughs> Nie mogę!
A.
kafeterii. Nie, nie pamiętam. A potem poszedłem do medycznego i zrobiłem
<laughs> Nie.
Dobra, suchar, za głosu już każdy dał.
sobie kurwa jakiś skan probówek.
Jeszcze ja nie wiem, jak ty żeś zdążył do medycznego na sam dół iść.
Dobra, ja głosuję na Holaka w takim razie,
Nie ma
Posłuchaj.
bo jest...
problemu.
Nie, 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 chwila, chwila.
Nic nie zmienia.
Najbardziej przeciwko mnie był Szako, głosuję na Szako.
Tak. Czy to byłeś... Nie no, suchar, powiem tak. Szedłem za Ksajem i ty specjalnie się zatrzymałeś, żebym za tobą poczekał, no. A.
<laughs> Kurwa.
Paramaxi oszukał.
Dobra.
O chuj.
Pociągnąłem skurwiela do grobu.
<laughs> Idę na kamery, kurwa. A co za zawrotka od Holaka? Trochę gówno widać na tych kamerach, no. Czy kafeteria? Czy co widać na tych kamerach? Jesteś z kafeterią, ale nie wiem co. Dziękuję za wojowników, widzowie. Jesteście wspaniali.
W elektrowni ciało.
O, Holak padł. Chciałem powiedzieć, że to on, ale... To <laughs> nie Holak.
Ja nic więcej nie powiem, w elektrowni i tyle, nikogo nie widziałem.
Dobra, Popo nic nie powiedział całą grę, to Popo.
<laughs> Nie no, Popo, Popo był na adminie.
Dobra, Yuki powiedział, że to Popo, to Yuki.
Nie, ja byłem z Wysockim i mogłem go zabić i potem ciebie widzieliśmy.
No to Yuki. Nie, to jest Yuki.
Ja byłem akurat na adminie i sobie patrzyłem.
<laughs> Popo był na, na adminie cały czas.
Dobra, to Yuki.
No, okej.
Zagłosujcie po prostu na Wysockiego po mnie.
Wow.
Widzowie, nie mogę odpisać na P W, ale no musicie założyć konto z refa, pobrać grę i przejść tutorial, czyli dopóki gra wam każe coś robić, to, to robicie.
Dobra, to Wysocki.
Pięć minut to trwa.
Jak już możecie robić cokolwiek, to już przeszliście tutorial.
Dobra, idę robić te taski, może wygramy na taski. No nie wydaje mi się, żeby był Derpszako. On mnie śledzi całą grę, kurwa. Zdziwię się jak to on. Bo za dużo osób pada jak na śledzącego mnie chłopa. Aha, on musiał już tylko jednego zabić.
<clears throat> Nie wiem, Paramaxil, kurwa, nigdy więcej z tobą nie chcę współpracować.
Co ty mówisz?
No całą grę solo, kurwa, muszę grać.
Rozjebałem.
<laughs> Nie mogę.
Rozjebałem.
Kurwa ograł.
Nie wiem, Wysocki, tak grifujesz, kurwa.
No, to prawda.
Trzeba mieć białko na goście.
Dobra, lecimy.
Dobra, to Paramaxil tylko on tak szybko zabija.
Yuki!
Co ja?
Yuki jak chuj, coś mi to kurwi.
Ale dlaczego?
Ja byłem
Nie no, nie, no żartuję, nie mam niezbitych dowodów, ale byli niedaleko, był Yuki i...
Monitorze.
Dobra, Xayoo jest czysty, bo robił tego taska, co widać, jak go się robi.
No, obok był Yuki i Xayoo, jeżeli Xayoo robił taska, no to Yuki.
tak To
No ja siedziałem na skanie.
A, ale ja byłem za tobą, więc ty byłeś przede mną, więc to ty raczej.
Dobra, czy ktoś ma jakieś domysły?
No dobra, to ja.
Holak był przy ciele.
Ja nie mam, ja byłem w kafeterii i skończyłem w adminie.
To ja byłem.
Na pewno nie Tofikens, na pewno nie.
No ja robiłem tylko jednego taska z meteorami, więc.
Tak, Holak, to ty byłeś?
Tak, to ja byłem.
No dobra, to głosujemy na Holaka.
Dobra.
Jezu, nie.
Nie mogę z tą debilu, ja skipuję, kurwa.
No ale co, no powiedział, że to on, no.
Ja też skipuję.
Ja mówię, że to on, jak powiedział, że to on.
Nie, to
Dobra, to suchar.
Nie no, ja sobie robiłem taski.
Tak jest kurwa właśnie gra. To ja.
Nie, czemu Suchar głosujesz na Holaka jak...
Dobra, to on.
Nie, suchar chce być schowany.
Bo powiedział, że to on.
Ale kurwa, tak ja sobie robię raczej, nie?
Ja dałem skip vote'a.
Nie no, ja spytałem, czy jest poważny.
Aha.
Dobra, skipuj No, skipuj tak.
Skipuję, pierdolę. Nie, skipuję, pierdolę, no.
A pierdolę.
Kurwi od suchara.
Dobra, suchar jako jedyny, to on. Dobra, zby.
<laughs> Przyznał się, to głosuje.
Tak, tak.
Bo co, bo cię bił w Warszawie?
Nie.
Wiedziałem, kurwa, taki dziwny movement miał chłop. No, suchar powinien ogarnąć. Co ten debil robi?
Biblet hum poplules moje pięć dolarów.
No siema, co tam chłopacy?
Uwaga, znalazłem trupa Marcina w komunikacji.
Dobra, ja sobie
Coś więcej?
Okej, ktoś tam
pozwolę zagłosować na ciebie.
No, nikogo nie widziałem. No, nie no, naprawdę, no to nie ja, przysięgam.
Ostatnio, ostatnio też tak kurwa było, identycznie.
Nie, uwaga, ale uwaga, uwaga.
Identycznie było.
Luki mnie widział, jak robiłem taski w elektrowni.
Ostatnio jak zabijał,
Zwiększał się pasek tasków?
Ej, ej, chwila.
Kiedy ja cię- Kiedy ja cię widziałem?
Jak robiłeś taski w elektrowni, jak ja z popem byłem kurwa od początku, jak zgasło światło?
Wy byliście w elektrowni po prawej stronie, a ja byłem po lewej i poszedłem do was po prawej. W elektrowni, w pokoju na górze.
Na pewno, na pewno, na pewno.
Nie, zgasły światło.
No, no, no.
Dobra, ja wam powiem, kto mi dupcy niemiłosierni, kurwa, Snorlax.
No, dobra, ale-
Nie, Snorlax jest na pewno czysty.
Nie, robiłem z popem elektrownię.
Nie, ja powiem tak.
Tofik jest czysty.
Kurwa, no wychodził mu z pokoju.
Ręczę, ręczę za Paramaxila.
Suchar to jest idiota.
Ja za Tofikensa ręczę, na pewno jest czysty.
Ale ja
Albo jest imposterem, albo
Nie, ale patrz.
Nie,
zbrojny.
Samo?
słuchaj, znam się, to się-
Jak to, ale, ale Holak, znowu będzie tak jak w poprzednich dwóch meczach.
Bo zaczęła- zaczęła się
Nie, nie będzie tak jak w poprzednich dwóch meczach.
że ja nic nie robię.
Zaczęła się gierka, poszedłem z popem na dół do elektrowni, zgasło światło, on prze- przełączył i kurwa, kiedy ty byłeś w elektrowni? Jak my od razu z bomby poszliśmy kurwa na dół.
No, suchar był w elektrowni, ale to nic nie znaczy.
Ja suchara śledziłem i dziwnie wchodził i wychodził z tej elektrowni.
Widzisz? Widzisz?
Yuki potwierdza, że byłem w elektrowni, bo byłem
No dobra, ale czemu taska nie robiłeś, skoro byłeś w
Potwierdzam, ale to nic nie znaczy. No właśnie.
No robiłem taski po lewej stronie, a
Ale
Jakbyś zrobił, to byłby prąd szybciej.
potem po prawej.
Skąd mamy to wiedzieć?
Nie,
Ale nie można.
Mo- możesz fejkować.
Ej, ty, czekaj, czekaj, przecież do taska są potrzebne dwie osoby, to jak mogłeś zrobić jednego i odszedłeś?
Ale jak dwie osoby? No przecież to są pojedyncze taski moje.
Ale przecież do włączenia prądu.
Dobra, kto, kto, szybko, szybko, na kogo?
Dobra,
Nie, no na suchara, na suchara.
Nie, no ja robię- No nie, nie, no i znowu kurwa w poprzednich W R. Zapa Uwaga, zapamiętajcie uważnie, kto na mnie głosował.
Dobra.
Kto, kto
Dzięki, kurwa debilu.
Głosował, żeby mnie, mnie wyjebać. Zapamiętajcie.
Nie wiem.
Brawo!
Dobra,
To Holak.
Ja szukam tego. O.
Dobra, jest.
Zapamiętajcie, kto na mnie głosował. Mm. Ja nie mogę naprawiać jako duch, nie? Chyba nie. Nie, nie mogę, już, już pytałem się kiedyś o to.
Dobra, to Fikens dalej, dalej.
No to tak. Nie wiem.
Fikens.
Ktoś mi tu niemiłosiernie kurwi.
No ale po co wciskasz tak jak kurwa nie wiesz?
Powiem tak. Ja, Holak, Popo i Yuki. Yuki jest na pewno czysty, Holak jest na pewno czysty.
To Fikens Na pewno.
Popo powiedzmy też. Paramaxil to mi kurwa tak z mapy szybko spierdala, że to nie wiem.
Nie, ja z Paramaxilem siedziałem na początku mapy i mi nic nie zrobił.
No, ktoś, kto nie był z nami.
Hmm. A ja powiem tylko tak. Holak wszedł do,
No to Delprzako.
Czekaj, w ogóle?
Holak wszedł do elektrowni i stał cztery sekundy w miejscu, nie robiąc taska
Ja wiem, że ty chodziłeś za mną, ale jak ty zrobiłeś teraz
Co kurwa?
żadnego.
Nie.
No.
Przecież ty nie byłeś ze mną w elektrowni, tylko ja odpaliłem silnik, kiedy ty skręciłeś na prosto.
Byłem. Byłem, byłem w elektrowni, tak.
Nie, nie, nie. Pierdolisz w tym momencie, czemu się śmiejesz?
Oj, tak.
Czemu się śmiejesz?
By- Byłem w elektrowni, scho- Wszedł Holak.
Nie, nie. Wydarłbyś mordę wcześniej.
Specjalnie wszedłem zobaczyć, czy wentem nie spierdolił, ale stał w
Wydarłbyś mordę. Kurwa,
Ale ja
miejscu.
Wydarłbyś mordę za każdym razem, jak kogoś widzisz, drzesz pysk, a teraz się śmiejesz, dlatego nie ma
teraz w elektrowni byłem, to
No co ty mówisz w ogóle?
kurwa opcji. No dobrze, ale jeżeli to nie będę ja, to to jesteś ty, kurwa.
Dobra, ja głosuję na Holaka.
dobra. No dobra, dobra. Zagłosujcie.
się jeszcze?
A jakie są dowody na Holaka?
Nie ma.
No, że stał w miejscu pięć sekund i nic nie robił.
A.
Żadnego taska.
Nie. Holak musi być czysty. Bo jak...
Dowód.
No na moje to
Jak było, kurwa... Bo imposter chyba nie może, jak jest ten, jak jest sabotaż, to on nie może łapy przystawić, żeby to naprawić.
Może, może.
Czy może?
Akurat.
A.
Może.
Może,
Może, żeby fejkować.
Może,
No to już nie wiem, kurwa.
Ja wstałem, że to jest Popo i Derpszako.
Ale też, że Derpszako.
Nie, ja na pewno nie. Ja cały czas za Tufikensem chodzę.
Czyli nie wiem.
Już niby task.
Nie nie
Ja na Holaka głosuję.
Widoczne, nie wiem.
Ja skip.
Ja wiem,
Ja też skip, no ja nie mam pojęcia.
No dobra.
Szczur tak grywa? <laughs> Szczur nic nie mówi, kurwa, oni się sami nawzajem <laughs> napierdalają, jak szczuras nic nie mówi, czysty wychodzi z tego. O, ja mam wszystkie taski zrobione. A, chodzimy za złoczyńcą, Paramaxilem. Dobra. Od tych dwóch pierdoli. O, Paramaxil idzie. Za Snorlaxem. <laughs> Ale go kurwa goni! <laughs> Ale dojazd! Szczuras jak goni bezbronnego Snorlaxa. A nie dojechał go. Obstrał zbroję Paramaxil. Ty, tu się ktoś wyjebał. To co, Holak?
Dobra, kto zginął? Popo.
E, biegłem na to emergency ze Snorlaxikiem i było ciało już.
No my byliśmy w kamerach we troje, więc ktoś z was musiał to być.
Ja stałem przy Derpszako.
Snorlax, Yuki i ja jesteśmy na kamerach teraz.
Ja stałem przy
Powiem tak.
Ale
Derpszako.
Ale to musiało być, to musiało być...
Nie, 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 nie.
Czemu Snorlax nic nie mówisz?
momencie- Nie, to musiało być w momencie, kiedy ja byłem...
No Ja
Nie, nie.
Moment, bo ja byłem- Ja biegłem, Snorlax, bo my biegliśmy razem na to emergency, przystawiliśmy łapkę.
nie mogę kurwa nic powiedzieć.
Jak biegliśmy, to tam ciała nie było. Wyszliśmy, było ciało.
Nie.
Ja biegałem z Derpszako.
Nie, poszedłem jak było ten, żeby,
A z kim biegał Yuki przez tą akcję? Przed... no.
Żeby przystawić łapkę, to przyleciał Luki, Luki, ale poszedł na górę, to ja poszedłem na dół i wtedy byłeś ty, Paramaxil. Ale jak załączyło się kurwa ostrzeżenie, to ty z jakiegoś powodu kurwa poleciałeś po paliwo.
No, ale
Ale nikt nie był z Yukim przez ten czas?
Bo jakie paliwo, jak byłem i ja z tobą rękę przykładałem.
No, ja biegłem też, wy zdążyliście zrobić ten task i poszedłem na kamerę i staliśmy tam we
No.
Nie wydaje...
troje.
Ale Paramaxil to mi dupce od jakiegoś czasu już, przysięgam, kurwa, no.
A, czyli stałeś z kimś. Nie, ja obstałem tu Yukiego.
No kurwa, jak ja rączkę przykładałem w tym momencie, jak ten, te, te zwłoki.
A- a moje to- Albo Snorlax i Paramaxil, no oni nie byli z nami teraz.
Nie. Ja wołtuję Szczurasa, kurwa.
No ja teraz byłem na kamerkach, poszedłem po ten.
No
Powiem tak,
Miałem Derpszaka i Holaka.
dobra, ale określmy się grupą. Czekajcie, określmy się grupą, żeby nie było sytuacji, że będzie trzy na trzy. Na kogo głosujemy wszyscy?
Powiem tak, ja bym posłuchał się Lukiego, ja bym się posłuchał Lukiego i na Paramaxila, ale jeżeli to nie będzie Paramaxil, to ja bym na Lukiego wtedy.
Jedna karta. I ustalmy sobie kolejność. Dobra, czyli teraz na Paramaxila jak nie będzie, chodzimy w grupie, kurwa.
No dobra.
Jak coś, to od razu walimy przycisk i walimy na Lukiego.
Ciekawe, kurwa.
Ja nie wiem, czemu na ciebie akurat.
No, nie mam zielonego pojęcia.
Ja też kurwa nie wiem. To taki kurwa traf... No trafili.
Holak wystawił szczura, coś tak czuję.
Dobra, S. Luki
Nie wiem, kurwa, że poszedł sobie po paliwo tego.
To cisza. To jest Yuki.
O co ci chodzi?
Powiem tak, Yuki Zamknął mnie.
Czemu nie chodziłeś z nami?
zamknął mnie.
Zamknąłeś nas
Przecież drzwi były zamknięte.
Yuki mnie zamknął w drzwi.
Właśnie.
Nie, drzwi nie były zamknięte, drzwi dopiero zamknąłeś, jak my tam weszliśmy i żeś pod nimi stał cały czas.
Zamknął mnie.
Po co miałem to zrobić?
To jesteś ty.
Nie było mnie tam, ja byłem z Derpszako.
Yuki, Yuki zamknął. Nie, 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 zamknąłeś mnie, zamknąłeś mnie, Yuki.
jesteś ty.
I co z tego miałem?
Nie, to byłeś ty, Yuki, na sto procent.
Co z tego miałem?
To z tego...
No właśnie, nie wiem.
Kurwa, no bo nie zdążyłeś.
Dlaczego? Co mi daje zamknięcie drzwi?
Potem żeś- To byłeś ty na sto dziesięć procent, no kurwa.
No, a każdy może zamknąć drzwi z każdego miejsca na mapie.
Dajesz chuja
Nie, nie może każdy zamknąć drzwi, tylko może zamknąć gościu, co sabotuje.
To Fikens.
No ja chodziłem za Holakiem, bo...
Ale nic mi to kompletnie by nie dało, no o co ci chodzi?
Ale- Tofikens,
No dałoby ci, bo mogłeś nas złapać na
No.
Nie, ktoś mógł to
rotacji.
Bo obaj wiemy.
zrobić, żeby zamknąć tam siebie i uciec wentem najwyżej.
Obaj wiemy, że jesteśmy czyści, Tofikens, ale ręczysz za Holaka? To
Ja chodziłem z wami od trzech rund, przecież kurwa.
Dobra, no to jak Tofikens ręczy za Holaka, to ja wołtuję na Yukiego.
Tak, on chodzi za mną cały czas.
Ja, ja... Według mnie to jest Yuki.
Nie wiem, kurwa, już było tyle sytuacji, gdzie mnie Juk- Yuki mógł odpierdolić jeden na jeden, że...
Ale pamiętaj, że ma cooldown.
Ja takiej nie miałem.
A zobacz, ile osób nie żyje.
Właśnie, no właśnie.
No, ale Byliście we troje w elektryku, a ja byłem z Derpszako na zewnątrz i
Co rundę jestem praktycznie przy Yuki.
Nie,
nie,
nikt nie padł.
ale jak
nie, nie,
Co to za argument?
Nie, on był zamknięty.
Nie, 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 nie.
Ja myślę, że to Holak.
On był zamknięty
Nikt nie padł, nic to nie dało, no ktoś zamknął tam.
Ty w ogóle z nami nie byłeś.
No byłem przed drzwiami.
Kłamiesz, nie, nie, nie.
Dobra, to jest Yuki, wydał się.
razem z Derpszaką.
To jest Yuki, to jest Yuki.
Wydałeś się.
On ze mną w ogóle nie był.
Jezu, ale argumenty z
Wiem, bo my w trójkę chodziliśmy.
A wiecie, że osoba martwa może też sabotażować, jeżeli była killerem?
No dobra.
No.
Dobra, argument pizda, ale udało
Ja zam- Ja zamknąłem te drzwi.
Ty,
No,
To było totalnie z pizdy to, co mówiłeś, Holak.
Yuki.
Ale ja zapomniałem o tym, że możesz zamykać.
Ty, Marcin,
Ale ja nie wiem, Paramaxy, ty miałeś takie jakieś dziwne kurwa ruchy.
Co?
ty Marcin, co tam się stało, jak ty umarłeś? Bo widzę, napisałeś, że ja jestem idiotą chyba.
No kurwa, padłem w pokoju, wszedłeś do tego pokoju i Paramaxil szedł obok ciebie, wychodził z tego pokoju, kurwa.
Nie,
A ty stałeś przy tasku i robiłeś go dwadzieścia sekund, zanim zreportowałeś, że ja się wyjebałem.